Hej wszystkim, dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem polecajki z Rossmanna, co warto kupić, jeśli chodzi o pielęgnację twarzy. Przygotowałam łącznie 5 takich moich perełek, które moim zdaniem naprawdę są super, uwielbiam i stosuję cały czas. No i są dobre cenowo oczywiście, także bez tutaj już zbędnego gadania przechodzimy do pokazywania produktów. Tak jak wcześniej mówiłam, skupimy się na pielęgnacji twarzy i zaczniemy od mojego niezawodnego, antybakteryjnego, punktowego żelu do zadań specjalnych od Eveline i jest to ta seria Insta Skincare i ogólnie lubię całokształt tej serii, dużo produktów stamtąd mi się sprawdziło, a ten antybakteryjny żel naprawdę jest świetny. W składzie on zawiera konopie, kwas salicylowy i cynk. Przede wszystkim eliminuje powstałe już wszystkie wypryski, redukuje stany zapalne, które po prostu punktowo pojawiły się. No i też przyspiesza cały ten proces regeneracji, więc jak ja już czuję serio, że coś tam mi wychodzi, to od razu tylko i wyłącznie sięgam po ten żel, no i on pomaga mi idealnie na maksa, przyspiesza cały ten proces regeneracji i tak naprawdę jeden dzień, 2 dni, nieraz jak idę spać i już czuję, że coś tu się dzieje, to następnego dnia rano już tutaj się jest zaspokojone po wszystko i powoli już wraca do siebie. Także naprawdę moim zdaniem spoko produkt i on teraz jest nawet na promocji w Rossmannie, bo jego regularna cena to jest 13,99, a teraz jest na promce za 9,79, także możecie sobie sprawdzić. Oczywiście wszystkie produkty macie podlinkowane w opisie. Kolejną rzeczą jest coś do mycia twarzy i tutaj mamy Bielendę, emulsja do mycia twarzy nawilżająca, detoksująca, CBD z konopi siewnej, olej z nasion konopi, olejek z drzewa herbacianego i witamina B3 i ten produkt jest kierowany do cery mieszanej, tłustej. I tutaj mamy ile mililitrów? 175 i cały ten produkt kosztuje 16,99, więc tak naprawdę też jest to bardzo spoko cena. I znowu ta cała seria z Bielendy, która ma w sobie produkty z CBD, naprawdę jest świetna i bardzo lubię stosować też kremy, jakieś inne maseczki i w ogóle, także naprawdę bardzo, bardzo fajna sprawa. Tak naprawdę fajnego jest w tej emulsji. Ja sobie ją zazwyczaj używam wieczorem już po całym procesie pielęgnacji. Nakładam po prostu, taka jest delikatna, kremowa konsystencja, myję twarz okrężnymi ruchami i potem spłukuję letnią wodą i faktycznie jest fajne, takie czuć, że jest nawilżona, zregenerowana, ale bez uczucia takiego ściągnięcia, także naprawdę super jest po prostu ta emulsja do mycia twarzy. To już jest moje chyba drugie opakowanie, bardzo lubię i stosuję w codziennej pielęgnacji. Kolejną rzeczą jest coś, do czego byłam na początku bardzo sceptycznie nastawiona i jest to Garnier, lekki żel nawilżający z aloesem. Ogólnie ja do aloesa też zazwyczaj biorę poprawkę, bo nieraz po prostu podrażnia mi skórę, ale w tym przypadku jest super. 50 ml kosztuje 29,99 i mamy tutaj taki Słoiczek z żelem, który ma naprawdę dziwną konsystencję. I co jest super po prostu w tym aloesowym żelu, że ja sobie to nałożę po całym dniu tak naprawdę noszenia makijażu, ten makijaż zmyję i sobie nałożę ten żel, to tak czuć fajne ochłodzenie na tej twarzy, jest to takie przyjemne i kojące, na maksa super uczucie. Zdaniem w ogóle ten produkt będzie się idealnie sprawdzał w okresach letnich, kiedy faktycznie ta skóra będzie potrzebowała takiego orzeźwienia, takiego zimnego ukojenia po prostu. Ja sobie nieraz to też trzymam w lodówce, bo to już w ogóle daje super efekt. Jeśli macie początkowo sceptyczne podejście, to naprawdę nie warto, moim zdaniem fajna formuła i ja go sobie używam nie codziennie, ale co jakiś czas, kiedy potrzebuję takiej fajnej regeneracji, odświeżenia i ukojenia mojej skóry. Kolejnym produktem, którym chcę Wam polecić, jest serum od Natura Siberica i jest to serum z witaminą C, ma 30 ml, a jego cena to 29,99. Jedyne, co mi przeszkadza, tylko teraz powiem, żeby potem nie narzekać, to zapach tego produktu. Ma taki dziwny, owocowy, mocny, słodki zapach i oczywiście to jest tylko i wyłącznie kwestia gustu, ale po nałożeniu na twarz po prostu cały czas ten zapach czuję i on mi nie odpowiada, ale tak naprawdę jakość tego produktu no, wygrywa nad tym zapachem, także czasem można się przemęczyć. Dzięki witaminie C mamy wzmocnioną ochronę skóry i przede wszystkim wyrównuje kolory. A witamina A i E pomagają jakby niwelować oznaki starzenia się skóry, ładnie ją tak jakby naciągają, uelastyczniają i naprawdę dają super efekt wizualny. Ja go używam zazwyczaj właśnie na dzień od rana, kiedy stawiam na dzień bez makijażu, to to serum wtedy wystarczy, skóra jest taka promienna, nawilżona i faktycznie dobrze wtedy się czuję bez makijażu, kiedy po prostu stawiam taki lekki dzień no make-up. I ostatnią już rzeczą w naszym zestawieniu jest peeling gruboziarnisty od Faceboom. I tylko tutaj na starcie zaznaczę, co jest bardzo ważne, że faktycznie produkt jest bardzo mocny. Więc jeśli macie cerę wrażliwą, podatną na zaczerwienienia, to wydaje mi się, że to nie jest produkt dla Was, bo nieraz, ja ogólnie nie mam takiej cery, a nieraz po prostu jak go użyję, nieraz za mocno go wetrę, to faktycznie potem zmagam się z takimi zaczerwienieniami tutaj w okolicach pod oczami. Także no z tym trzeba naprawdę uważać, trzeba go stosować inteligentnie i odpowiedzialnie. I taka buteleczka ma 50 gramów i kosztuje 19,99, ale naprawdę jest bardzo wydajny. Ja go zazwyczaj używam, kiedy moja twarz już jest jakby zregenerowana po wszystkich wypryskach, już nic na tej twarzy tak jakby otwartego nie ma, nie ma żadnych stanów zapalnych, tylko już po prostu pozostają jakieś suche naskórki, no to wtedy sprawdza się idealnie, bo tak jak mówiłam, jakby robić to w trakcie, kiedy jeszcze ta skóra nie jest do końca zdrowa, no to wtedy on może mieć negatywne skutki i nie jest to do końca odpowiedzialne, także tak jak mówię, po prostu niweluję fajnie wszystkie suche naskórki tutaj w okolicach nosa, brody, ust, czyli czasem też wychodzi mi na czole.
To wtedy sprawdza się idealnie, ale tak jak mówię, twarz musi być już całkowicie zregenerowana, to wtedy można działać z tym produktem i przynosi naprawdę świetne efekty. No i to będzie na tyle. Przeszliśmy przez te 5 produktów, trochę Wam o nich opowiedziałam i naprawdę z ręką na sercu Wam wszystkie je polecam, bo wybrałam takie typowe moje perełki. Jeśli filmik Wam się spodobał, no to oczywiście zapraszam do dawania łapki w górę i do subskrypcji. Jeśli ja też zauważę, że Wam się spodobał, to będę nagrywać więcej takich filmików, co warto kupić faktycznie w tym Rossmannie, jeśli chodzi o pielęgnację, jeśli chodzi o inne rzeczy. Mogę też pójść do innych sklepów drogeryjnych, na przykład Hebe, Contigo, Super-Pharm i w ogóle, także zobaczymy. Na razie Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.